Chociaż dziś w przedszkolu goście być nie mogą, ale nasze ciocie chętnie nam pomogą.
Byście, babciu, dziadku, film zobaczyli, my się postaramy, jakbyście tu byli. Film godny Oscara, scenariusz, kostiumy. Gra małych aktorów to powód do dumy.
A więc zaczynamy. Kamera nagrywa. Dziś przedstawienie dla Was się zaczyna. Witam, dzieciaki. Co tam robicie? Pewnie się tutaj dobrze bawicie. Chcę dzisiaj poznać wasze marzenie i mogę spełnić tylko jedno życzenie. Lecz bez obawy, kochane Złotka, Jasi, Małgosia to tylko plotka. Bać się nie trzeba, dziś obiecuję, bo samo dobro dziś wyczaruję. No słucham szybko, co byście chciały? Oj, wybór tutaj to jest niemały. Jest tyle marzeń w dziecięcych głowach, że trudno wszystkie wyrazić w słowach.
Lecz tylko jedno wybrać musimy. Więc głosowanie może zrobimy. Już wszystko wiemy, wszystko jest jasne. Każdy mógł zdanie powiedzieć własne. Wybór jest prosty. Każdy z nas bardzo chce być dorosły.
Jesteście pewni, że tego chcecie? Tak! Niech w takim razie bajka się plecie. Niech wam się spełni wasze marzenie, dzieci w dorosłych dzisiaj zamienię. Ale że ze mnie wiedźma złośliwa, niech ta dorosłość będzie leciwa.
Coś nam się chyba to nie udało. Tak.
Tak.
Wyglądać trochę inaczej to miało. Chyba nie takie były intencje, ale ponosi czas konsekwencje. Każdy do zajęć teraz iść musi.
Głośniej, bo trochę jesteśmy głusi. Proszę powtórzyć, bo nie słyszałem, chociaż bardzo blisko zupełnie stałem.
Do pracy mówię, szybko iść trzeba, bo kasa przecież nie płynie z nieba.
Dobra praca nadaje sens życiu człowieka. Jest motorem postępu, źródłem dobrobytu. Jest wiele miejsc na ziemi, co na ludzi czeka, by pracą swą zmienili je w oazy rozkwitu. Kiedy pracę się kocha, ceni i szanuje, gdy jest pasją pochłaniającą dni i noce, wysiłku i zmęczenia przy niej się nie czuje. I taka praca przynosi najlepsze owoce. Kiedy praca zaś bywa jarzmem i ciężarem, gdy nie masz dla niej serca i nie masz ochoty, efekty będą marne, jak gdyby za karę stworzono ją dla ludzi uczciwej roboty. Wtedy czasem najlepiej dla samego siebie stworzyć sobie samemu stanowisko pracy, swój los mieć w swych rękach, żyć o swoim chlebie, żyć ze swojej godnie zarobionej płacy. Praca to dla człowieka od wieków rzecz święta. Jest potrzebna, by przeżyć, potrzebna ludzkości. Czy to najprostsza praca, czy twórczość od święta?
Każda jest niezbędna dla naszej codzienności. Za każdą pracę się należy godziwa zapłata. Lecz największą nagrodą za pracę uczciwą może być wdzięczność ludzi oraz cząstka świata, co powstała z rąk Twoich na przyszłość szczęśliwą.
Matko kochana, ja ledwo żyję, spać idę, nawet się nie umyję.
Mam tak samo. Nóg już nie czuję, swego marzenia strasznie żałuję. Co za charówa, normalnie padam, cały dzień tylko sprzątam, układam.
Dość mam serdecznie, to jest niewola, już wolałam chodzić do przedszkola.
Dom, praca, nuki, ja ją oczekuję.
Ja się z tej bajki już wypisuję.
Co to za licho na nas podkusiło? W babcię i dziadka nas zamieniło.
Przecież my sami chcieliśmy tego. Mogliśmy przecież wziąć coś innego. Ale się wszystkim nam wydawało to fantastyczne, więc tak się stało.
Mnie to już trochę nuda dopada, ale się bawić mi nie wypada. Panowie w tym wieku czasu nie mają i dobrej zabawy nie znają.
Też już się nudzę. Wciąż tylko praca, nawet jak do domu człowiek wraca.
Nikt się nie bawi, każdy się wstydzi. Wiecie, tu chyba nikt nas nie widzi. A może byśmy się pobawili? Szkoda marnować tak pięknej chwili. Racja, drogie panie, chodźcie, o dobrej zabawy nic nam się nie stanie. Ja to bym chętnie tu poskakała, gdybym obcasów takich nie miała.
A my, panowie, co tak stoimy? Może się Berka tu pobawimy.
Jasne, ty gonisz mnie, wolą krzyże. Ja to do jutra to się wyliżę.
A może autka? Mam dwa w kieszeni.
Też mam dwa chyba. Pan się zamieni?
Nie ma problemu, drogi kolego, ja proponuję może białego.
Super, dziękuję.
Ja mam zielony. Będzie pan z niego zadowolony.
I tak się bajka nasza skończyła, oby i dla was nauką była.
Chociaż nie macie już nastu lat, u stóp wam leży wciąż cały świat.
Więc w Ciechocinku na imprezie tańczcie do rana, ile wlezie.
Bawcie się często, jak tylko chcecie, a wtedy młodzi duchem będziecie.
Powiem na koniec tak między nami, że najlepiej bawcie się z wnuczętami.
Babciu i dziadku, dziękujemy wam za to, że jesteście.
Za to, że o nas dbacie.
Za opiekę i troskę.
Za cierpliwość.
Za to, że możemy dla was zawsze liczyć. Za dobre serce.
Za to, czego nas nauczyliście.
Za to, że pomagacie rodzicom w naszym wychowaniu.
Za dobrą zabawę.
Za to, że jesteście przy nas, gdy was potrzebujemy. Za miłość. Za dobre jedzonko.
Za chwilę pełne szczęścia i radości.
Feelings don't change, they never fade away. But when you're far from home, it's hard to know the way, but it's right there inside. When you need direction, look to the stars. If you don't know where you're heading, follow your heart. When you're lost, I will guide you. I'm right there beside you, like a map of your memories. And just like a compass that leads the way, we may take the long road, but I'll never fade. When you're lost, I will guide you. Oh, tell me I'll try to remember on the darker days. Love is a compass. I see you there when I am in my dreams. And just like a child full of possibilities, can't help but smile at the wonders of the world. 'Cause I know I've been there before. I know it won't always be the same. Feelings don't change, they'll never be the same. When you're far from home, it's hard to know the way, but it's right there inside. When you need direction, try close Your eyes. If you don't know where you're heading, just hold on tight. When you're lost, I will guide you, 'cause I'm right here beside you in every memory. And just like a compass that leads the way, we may take the long road, but I'll never fade. When you're lost, I will guide you. Oh, tell me you'll try to remember all my darker days. Love is a compass.
Kochamy was!